Polacy nie gęsi. Swój game dev mają. Sukcesy rodzimych gier dziś już raczej nikogo nie dziwią. Marki takie jak Wiedźmin, Frostpunk czy Dying Light zyskały sobie uznanie nie tylko w kraju nad Wisłą, ale i poza jego granicami. Jednak nie zawsze tak było. Pierwsze dzieci polskiej myśli strzelankowej pozostawały raczej w tyle za zachodnimi produkcjami. Pył, Mortyr czy Chrome to tytuły całkiem ambitne jak na warunki wówczas formującej się branży. Szczególnie ten ostatni, który ukazawszy się na kilka miesięcy przed Far Cry'em, zawierał zaskakująco dużo pomysłów podobnych do tych z przeboju Cryteku. Niestety o nawiązaniu równej walki z takimi tytanami gatunku jak Quake czy Half-Life nie było nawet mowy. Polskim grom brakowało siły przebicia, która w dużej mierze wynikała ze skromnych budżetów. Wiedział o tym Adrian Chmielarz oraz grupa ludzi, którzy zebrali się pod szyldem People Can Fly. Jaki był ich cel? Bardzo prosty, ale jednocześnie trudny do osiągnięcia. Stworzyć grę, która będzie mogła stanąć w szranki z zachodnimi tytułami.
Istniejemy formalnie od 2002 roku, od lutego konkretnie. Wydzieliliśmy się z firmy matki, która nazywała się Lemon Interactive. Część ludzi wzięła projekt ze sobą, postanowiła stworzyć nową firmę. W ten sposób powstało People Can Fly. Natomiast o tyle jest to ciekawa historia, że na początku było nas dosyć mało osób, bodajże 10 i przez kilka miesięcy zupełnie za darmo wszyscy pracowali po to, żeby projekt trochę wyszlifować i zaprezentować wydawcom zachodnim.
Aby tego dokonać, ekipa People Can Fly postanowiła zmiksować Dooma z popularnymi w tamtym czasie arena shooterami. Do sfinalizowania dzieła brakowało tylko ostatniego składnika – krwi demona, którą akurat całkiem przypadkowo mieli w studiu. Niestety podczas dodawania piekielnej juchy komuś omsknęła się ręka, co doprowadziło do rozerwania tkanki rzeczywistości. Przez powstałą w czasoprzestrzeni wyrwę do naszego świata przedostały się piekielne moce. Teraz wystarczyło tylko podpisać cyrograf, który w zamian za wieczne potępienie całej ludzkości gwarantował stworzenie dobrej gry. I tak powstał Painkiller. Nie no, tak naprawdę to nie. Pan Adrian przecież nigdy by czegoś takiego nie zrobił. Prawdziwa historia jest trochę mniej barwna, ale nie zmienia to pewnego istotnego faktu. Painkiller to tytuł, który z kopa otworzył drzwi dla polskiego game devu na międzynarodowe salony.
Rok 2004 to prawdziwa klęska urodzaju dla fanów pierwszoosobowych strzelanek. Żeby uzmysłowić wam, z jak silną konkurencją musieli zmagać się Polacy, wymieńmy tylko Doom 3, Half-Life 2, Far Cry oraz Halo 2. Mimo wszystko misja zakończyła się sukcesem, ponieważ Painkiller do dziś jest całkiem ciepło wspominany przez fanów gatunku. Wydarzenia przedstawione w grze rozpoczynają się od tragicznego wypadku samochodowego. W kraksie ginął niejaki Daniel Garner oraz jego małżonka. Nasz bohater najwyraźniej nie przykładał się do mycia okien na Wielkanoc, ponieważ po śmierci trafia do czyśćca. Tam jego dusza spotyka Samaela, archanioła, który w imieniu Boga składa mu propozycję nie do odrzucenia. Aby połączyć się z ukochaną w niebie, Daniel musi wyświadczyć stwórcy małą przysługę. Wystarczy, że odeślę do piekła kilka zastępów demonów i dowodzących nimi generałów Lucyfera. Nie mając lepszej alternatywy, nasz protagonista łapie za broń i przystępuje niechętnie do realizacji Bożego planu. O ile fabuła Painkillera raczej nie jest najczęściej wspominanym aspektem gry, to sami twórcy chcieli, żeby była czymś trochę więcej, aniżeli tłem dla krwawej jatki.
A później <clears throat> już kij się znalazł i postanowiliśmy wymyślić postać głównego bohatera. I żeby oczywiście było to trochę ciekawsze niż tylko taki kawał mięsa, który chodzi i strzela do wszystkiego, co się rusza, to dorobiliśmy do tego historię o tym, w jaki sposób znajduje się pomiędzy piekłem a niebem, czyli w czyśćcu i dlaczego <laughs> musi robić to, co robi. Nie nazywałbym go porządkowym ani czyścicielem, on tak naprawdę wykonuje tylko zadanie na zlecenie, zadanie, dzięki któremu ma obietnicę, że w końcu trafi do swojej zmarłej żony z powrotem, się z nią połączy w niebie.
Ale przejdźmy w końcu do dania głównego, czyli rozgrywki. Painkiller to produkcja, która w tej materii postanowiła pójść pod prąd. Początek XXI wieku to czas, gdy mainstreamowe shootery zaczęły odchodzić od formuły szybkiej rozpierduchy. Bezkompromisowa jatka zaczęła ustępować miejsca powszechnej militaryzacji i ufilmowieniu gatunku. Chociaż spory sukces Serious Sama dał jasno do zrozumienia, że dla tego typu gier nadal jest miejsce w sercach graczy. Tak czy inaczej, People Can Fly postawiło na klasykę wzbogaconą o kilka autorskich pomysłów. Dziś, 20 lat później, gdy tak zwane boomer shootery przeżywają swój renesans, można śmiało powiedzieć, że była to trafiona decyzja.
Zanim jednak ruszymy dalej, posłuchajmy przez chwilę, co na temat Painkillera ma do powiedzenia nasz pierwszy gość specjalny.
20 lat Painkillera. Kiedy to zleciało? Pamiętam, jak Painkiller na premierę w Polsce pojawił się w postaci wydania gazetowego za około 20 zł, co już wtedy było szalenie niską ceną. Zakładam, że to był ukłon w stronę portfeli polskich graczy, bo na zachodzie gra była raczej droższa. I pamiętam, że kupiłem właśnie to wydanie. Chyba nawet w jakimś kiosku. Tamte czasy kojarzą mi się z takimi eksperymentami wydawniczymi. Wydaje mi się, że Painkiller mógł być pierwszą polską grą, o której pomyślałem, że jest dobra nie jak na polskie warunki, ale po prostu dobra. Na pewno była oddechem świeżości. Dzisiaj w dobie renesansu tak zwanych boomer czy retro shooterów może się wydawać, iż ten trend wracania do korzeni jest względnie świeży, ale już wtedy, w 2004 roku, mieliśmy za sobą kilka odsłon Medal of Honor oraz początek Call of Duty i trwała militaryzacja oraz spowalnianie tempa pierwszoosobowych strzelanek. Nawet Doom 3 z tego samego roku co Painkiller nie był już tą wesołą jatką co poprzednie dwie odsłony, a raczej survival horrorem. I tu wchodzi Painkiller. Cały na ponuro, z jego hordami przeciwników, szybką akcją i kołkownicą przybijającą wrogów do ścian. To moje główne wspomnienie z tej gry. Pewno nie jestem w tym odosobniony. To oraz wydanie gazetkowe, w poszukiwaniu którego przed chwilą przeszukałem wszystkie szafy, schowki, pawlacze, jakie przyszły mi do głowy. Niestety bezowocnie, więc albo mój egzemplarz zaginął podczas jakiejś przeprowadzki, albo jest gdzieś głęboko zakopany. Niemniej trafiła do mego serca ta gra. Kołkiem chyba.
Dynamiczny to słowo, które chyba najlepiej oddaje charakter Painkillera. Każdy etap to seria coraz intensywniejszych potyczek z całymi hordami przeciwników. Tutaj warto pochwalić kreatywność twórców, bo w podstawce spotkamy aż 30 różnych złoli oraz 5 potężnych bossów. Piekielna menażeria znacząco rozrosła się za sprawą dodatku Battle Out of Hell, który miał premierę w grudniu tego samego roku. Jednak w tym materiale skupimy się głównie na bazowej wersji gry. Przeciwnicy nie należą do szczególnie inteligentnych, ale swoje braki w IQ nadrabiają przytłaczającą liczebnością. Bardzo ciekawie prezentują się też walki z bossami. W tych z reguły nie wystarczy jedynie naparzać, ile fabryka dała. Każdy z szefów ma jakiś czuły punkt, który trzeba zlokalizować i dopiero wtedy grzać, jakby jutra miało nie być. Na pozór proste zadanie, ale wcale takim nie jest. Pojedynki czasami podzielone są na fazy, zaś wokół nas dzieje się całkiem sporo. I to także trzeba mieć na względzie, aby wyjść z batalii w jednym kawałku.
Kontrolowanie pola bitwy oraz ciągły ruch to dwa filary, na których wzniesiemy nasz sukces. Ta druga kwestia momentami bywa problematyczna, ponieważ nasz bohater zdaje się odrobinę ociężały. Żeby dodać mu odpowiedniej prędkości, trzeba nieustannie bawić się w tak zwany bunny hopping. Ale nie jest tak, że jesteśmy zdani wyłącznie na swój refleks. Z pomocą przychodzą nam bardzo użyteczne środki, jakimi Daniel dysponuje w toku rozgrywki. Na pierwszy plan wysuwa się oczywiście prywatny arsenał naszego bohatera. Z pozoru skromny zestaw 5 spluw skrywa o wiele większy potencjał niż mogłoby się wydawać. Każda z nich pełni bowiem aż dwie funkcje. Przygodę rozpoczynamy z tytułowym Painkillerem, który potrafi szatkować, przyciągać lub wystrzeliwać swoje wirujące ostrze. Dalej jest strzelba z opcją zamrażania, rakietnica połączona z wielolufowym działkiem, spawarka łamane przez miotacz shurikenów i niekwestionowana faworytka wszystkich graczy – kołkownica. Ta jeszcze dodatkowo potrafi ciskać granaty, ale powiedzmy sobie szczerze, przygważdżanie demonów do wszelkich powierzchni jest najlepsze. Zabawę w szaszłykowanie dodatkowo uprzyjemniał fakt, że Painkiller korzystał z dobrodziejstw silnika fizycznego Havok. Serio, widok nieszczęśników przybijanych z impetem do ściany przez masywne pale nigdy się nie nudził. Było to jednak narzędzie trochę niedoskonałe, co czasami obracało się przeciwko graczowi, ale częściej było źródłem komicznych sytuacji. Wariujące ragdole i wrogowie kręcący bączki w powietrzu z zawrotną prędkością to swego rodzaju znak tamtych czasów. Zaawansowaną fizykę wykorzystano również w eksploracji otoczenia. Znajdowała ona zastosowanie szczególnie w przedostawaniu się do pozornie niedostępnych sekretów. Wróćmy jednak do tematu walki. Oprócz wspomnianego arsenału broni, gracz posiada jeszcze dwa asy w rękawie. Pierwszym z nich jest nomen omen zestaw kart Czarnego Tarota.
W grze pojawił się taki instrument, którego nazywamy czarnym tarotem, za pomocą którego gracz potrafi, rozdając karty i prosząc demony o przysługi, potrafi w czasie gry wykorzystać dodatkowe moce, tak jak spowolnienie czasu, czy też nieśmiertelność.
Tak jak pan Adrian powiedział, dzięki kartom zyskujemy dostęp do specjalnych umiejętności, które możemy aktywować określoną liczbę razy. Owe karty zdobywamy wraz z postępami w rozgrywce, chociaż z reguły jest to obwarowane spełnieniem pewnych wytycznych. Każdy etap stawia przed nami różnego rodzaju wyzwania. Ich realizacja często wymaga od nas podjęcia pewnego wysiłku, ale gra jest warta świeczki.
Zdobyte karty instalujemy na magicznej tablicy za zebrane złoto. Ostatnim atutem Daniela jest drzemiąca w nim moc. Pokonani wrogowie niedługo po śmierci dematerializują się, pozostawiając po sobie duszę. Naszym zadaniem jest odegnanie ich na powrót do piekła. Każda zebrana dusza poprawia nieco stan naszego zdrowia, ale przede wszystkim podbija wartość specjalnego licznika. Gdy jego stan dotrze do liczby 66, wówczas na kilka chwil transformujemy się w potężnego demona. Pod tą postacią dosłownie rozrywamy naszych wrogów na strzępy samym spojrzeniem. Niestety nie mamy wpływu na aktywację tej zdolności i często przez nieuwagę możemy ją zmarnować. Niemniej daje ona poczucie niespotykanej wręcz potęgi. Wszystkie te elementy składają się na satysfakcjonujący, choć nieszczególnie skomplikowany gameplay. Wyeliminowano tutaj nawet konieczność szukania kluczy. Kolejne areny same się przed nami otwierają, gdy tylko uporamy się z lokatorami poprzedniej. Ale to wcale nie oznacza, że gra jest łatwa, ponieważ prosta jest jedynie w założeniach. Na późniejszych etapach batalie potrafią trwać nawet po kilka minut, gdy raz za razem odpieramy coraz to liczniejsze fale wrogów. Samo strzelanie jest ogólnie bardzo przyjemne, ale jak na nasz gust to hitboxy są zbyt restrykcyjne. Widać to szczególnie podczas korzystania z kołkownicy, gdy wystrzelony pocisk potrafi rozminąć się z celem dosłownie na milimetry. Przy równie intensywnym gameplayu gra mimo wszystko powinna nieco przymykać oko na nasze niedociągnięcia. I tu ponownie na moment się zatrzymamy, aby wysłuchać drugiego z naszych gości.
Pierwsze, o czym myślę, jeżeli chodzi o Painkillera, to fantastyczni bossowie, którzy zajmowali ogromną ilość ekranu, szczególnie ten chyba pierwszy taki boss, który robił takie doły w ziemi, to było w ogóle fantastyczne, walka z nimi też była niezapomniana. Druga rzecz to niesamowita fizyka. Na tamte czasy dość niespotykana rzecz, ale faktycznie uwielbiałem to, kiedy strzelałeś do kogoś i on robił takiego fikoła w powietrzu, ale to nie tylko właściwie fizyka odnośnie przeciwników, ale też różnych elementów otoczenia, które można było niszczyć. Trochę żałowałem, że wtedy, że ciała tak szybko znikają, bo faktycznie kiedy było dużo przeciwników i dużo tych trupów żeśmy generowali, to one się nakładały na siebie, ale oczywiście one dosyć szybko znikały, żeby zwolnić pamięć, ale to i tak robiło ogromne wrażenie. No i trzecią rzeczą, chyba nie mniej ważną, jest słynna kołkownica, czyli pistolet strzelający kołkami. I ten element, kiedy przybijamy kogoś kołkiem do ściany, to było coś niesamowitego i to chyba było najbardziej satysfakcjonujące w tej grze, kiedy kołek wleciał tak, że typ po prostu lądował na ścianie przybity. Także to są takie elementy składowe Painkillera, które zapadły mi w pamięć i które do dzisiaj pamiętam tak naprawdę. Jeżeli chodzi o samą grę, to była gra dość prosta, ona nie miała jakby, nie była za bardzo wyszukana. Można powiedzieć, że to był taki trochę shooter z lat 90., czyli bez przeładowywania, troszkę wzorowany na, właściwie nie troszkę, wzorowany na Serious Samie, gdzie mieliśmy po prostu chmary przeciwników, pistolet i musieliśmy ich pokonać, tak? W zasadzie wszystkimi dostępnymi możliwościami, jakie były. I w zasadzie to tyle, tak? Nie było tam żadnego cudowania, kombinowania, po prostu zwykła strzelanka, gdzie pokonujemy chmary, chmary wrogów. Potem było wiele innych takich gier, które wykorzystywały ten pomysł, chociażby Hard Reset, o ile dobrze pamiętam. To w sumie razem łączyło się to w naprawdę fajny i zabawny tytuł. Znaczy dzisiaj nawet muszę przyznać, że pewnie ten tytuł by się obronił. Ja w niego grałem niedługo po premierze, także no ile to będzie? 20 lat temu? 21? Także kawał, kawał czasu temu i uważam, że ta gra jak na polskie warunki to był naprawdę bardzo dobry tytuł i Polacy pokazywali, że potrafią tworzyć naprawdę fajne FPS-y, co w tamtym czasie nie było wcale takie jeszcze oczywiste.
Trzeba przyznać, że Wena sprzyjała twórcom gry nie tylko w temacie kreowania przeciwników. Cała kampania została podzielona na 5 rozdziałów, które oferują w sumie 24 etapy. Dodatek Battle Out of Hell dodawał od siebie kolejnych 10. Lokacje są bardzo zróżnicowane, chociaż ich motywy przewodnie mogą różnie wpisywać się w gusta. Przygodę rozpoczynamy na mrocznym cmentarzu, aby z czasem trafić m.in. do monumentalnej katedry, gmachu opery lub opanowanego przez plagę miasteczka. W finale opowieści trafiamy do samego piekła, które prezentuje jedną z ciekawszych wizji biblijnej domeny Lucyfera. Każda mapa skrywa przed nami szereg sekretów, których odnalezienie wymaga niekonwencjonalnych rozwiązań. Z reguły warto pogłówkować, bo oprócz dodatkowej amunicji skrytki zawierają też sporo cennego złota. Mapy są zaprojektowane tak, że nie sposób się zgubić. Przez cały czas idziemy jak po sznurku i czyścimy kolejne areny z diabelskiego pomiotu. Niektóre miejscówki nawet dziś wyglądają bardzo przyzwoicie. Painkiller ogólnie był produkcją, która jak na standardy 2004 roku dziarsko dotrzymywała kroku zachodniej konkurencji. Gra powstała w oparciu o autorską technologię Pain Engine. Stworzony na potrzeby gry silnik umożliwiał m.in. generowanie rozległych etapów, niszczenie niektórych elementów otoczenia, wykorzystanie zaawansowanego oświetlenia i współpracę ze wspomnianym już Havokiem.
Uzupełnienie tego wszystkiego stanowi bardzo dobra warstwa audio. Dźwięk i muzykę stworzyła grupa ludzi pod kierownictwem Adama Skorupy. To ten sam pan, którego utwory mogliśmy usłyszeć m.in. w pierwszym i drugim Wiedźminie.
Całą muzykę i wszystkie efekty dźwiękowe wykonaliśmy zupełnie od podstaw, od zera, nie korzystając z żadnych gotowców, dlatego że największą przyjemnością jest stworzyć coś zupełnie od zera i stworzyć to w ten sposób, żeby jak najlepiej pasowało i oddawało klimat gry. Przy tworzeniu efektów dźwiękowych było naprawdę sporo zabawy, dlatego że większość efektów, które musieliśmy wykonać do gry, tak naprawdę nie istnieją w naturze. Dlatego często trzeba było wpaść na pomysł, jak to zrobić przy użyciu domowych środków, żeby to brzmiało jakoś sensownie. Także za każdym razem przy robieniu każdego efektu w ruch były wprawiane sztućce z kuchni, trzaskanie drzwiami, darcie się do mikrofonu. W grze mamy ponad 70, chyba nawet 80 potworów. Także trudno sobie wyobrazić, żeby te wszystkie efekty wykonała jedna osoba.
Na pewne wyróżnienie zasługują utwory, które przygrywają nam podczas jatki na kolejnych arenach. Za przekucie wizji Adama Skorupy w prawdziwe dźwięki zabrał się warszawski zespół hard rockowy Mech. Obok mocnych gitarowych brzmień nie brakuje wstawek elektronicznych. Jest to rzecz, która mocno oddaje ducha tamtych czasów, gdy tak zwany nu metal przeżywał prawdziwy rozkwit. Niemniej poszczególne utwory są bardzo skoczne i, jak to się zwykło mawiać, nóżka sama chodzi. Poza solidną kampanią solową, Painkiller posiadał także tryb rozgrywki wieloosobowej w kilku wariantach. Chociaż oficjalne serwery już dawno nie są aktywne, to z odsieczą przychodzi niezawodna scena moderska. Dzięki fanom gry i stworzonym przez nich klientom, nawet dziś możemy wypróbować multiplayera. Zakładając oczywiście, że znajdziemy chętnych do wspólnej zabawy. Warto również dodać, że Painkiller był nawet przez chwilę ogrywany na oficjalnych turniejach organizowanych przez Cyber Athletes Professional League, co swoją drogą było źródłem pewnych kontrowersji wśród fanów bardziej popularnych sieciówek jak Quake 3 Arena czy nieśmiertelny Counter-Strike. I tak w skrócie prezentuje się Painkiller. Dzieje tej serii nie zakończyły się jednak na omawianej dziś pierwszej części. Oprócz wspomnianego już dodatku Battle Out of Hell, marka doczekała się kilku kontynuacji. Ale żadna z nich nie powstała z inicjatywy People Can Fly. Ekipa studia pracowała wówczas nad pecetowym portem Gears of War oraz swoim kolejnym projektem, którym okazał się wydany aż 7 lat później Bulletstorm.
Skip the fodder! Focus on the heavy gunner!
Czy warto dziś powrócić do Painkillera? Naszym zdaniem tak. Ogólnie rzecz biorąc, to nadal całkiem przyjemna strzelanka. Nie jest to w żadnym wypadku gra wybitna. To tytuł prosty w założeniach i jak na panujące w tamtych czasach trendy, nawet nieco archaiczny. Był jednak na tyle dobry, aby dać polskiej branży ten długo wyczekiwany sukces na mitycznym zachodzie. W ślad za People Can Fly poszli kolejni twórcy z kraju nad Wisłą, a reszta już jest historią. Zanim się z Wami pożegnamy, chcemy jeszcze serdecznie podziękować naszym gościom specjalnym za uświetnienie tego materiału. Dzięki. A jakie są Wasze wspomnienia na temat tej gry? Graliście w nią? Wracacie do niej? A może nigdy wcześniej o niej nie słyszeliście? Sekcja komentarzy czeka.